Dzień trzeci nas przywitał i, i wystartowaliśmy do odcinka. Odcinek teoretycznie miał mieć sto sześćdziesiąt kilometrów, okazało się, że miał co najmniej sto dziewięćdziesiąt, a u niektórych nawet dwieście trzydzieści. Także niektórzy zwiedzili dosyć dokładnie poligon. Było ciężko, było ciężko nawigacyjnie, było ciężko technicznie, było dużo przepraw bagienno-błotno-wodnych, które były po prostu głębokie i tam bardzo wiele sprzętów umarło. No a oprócz tego standardowe pułapki poligonowe, czyli długa prosta, na której teoretycznie wszystko jest w porządku, po czym nagle się okazuje, że nie masz mostu, tak jak to się stało u Roberta Kufla, który po prostu zmielił przedni most, cały pogięty, z wahaczami, ze wszystkim. Na takiej niewinnie wyglądającej hopce, których tysiąc wcześniej pewnie przejechał. No to jest poligon w Drawsku i tutaj trzeba się z tym niestety starać, liczyć. Oczywiście, wiadomo, jesteśmy na zawodach, w związku z tym musimy cisnąć jak najszybciej się da i takie wypadki się czasem zdarzają. No ale jest to wkalkulowane w nasz start.
Na początku gdzieś do dwudziestego kilometra mieliśmy awarię sprzętu spowodowaną zbyt dużą prędkością na hopie, jeszcze moim delikatnym błędem na pewno, że odhamowanie wyrosła nam na górze na odcinku dziewięćset trzydzieści metrów pod górkę, taka dziura, która mogła spowodować jakby wyskok poważny albo ten, zdecydowałem się hamować. Działo się to raczej tak automatycznie. Za chwilę tam troszkę przygód było, inne samochody też do lasu poleciały, potem już wszystko się uspokoiło, bo było hamowanie, że po prostu piloci ostrzegali innych.
My wywodzimy się z przeprawówki, także tutaj te próby, próby oczywiście były, były ciekawe, w sensie jak na taki rajd to nawet dość trudne, w sensie na taki o innym charakterze, natomiast no, wywodząc się z przeprawówki my mamy doświadczenie w tego typu próbach, także nam to nie sprawiło jakiegoś takiego większego kłopotu, ale przyznam szczerze, że wypinanie się, my mamy tutaj inne pasy takie do jazdy szybkiej, szerokie i wypinanie się z pasów i później wchodzenie z powrotem i próba zapięcia, to, to, jest, to trochę mi sprawia kłopot. Natomiast no, wszystko się udało gładko i dość sprawnie.
Syn mój pilot mnie tutaj regularnie opiernicza, żeby mam jechać zachowawczo i do końca, tak? Żeby, żeby nie było jakiejś awarii, żeby nie było problemów technicznych, które przy amoku opętańczym się zdarzają. Więc, więc no, troszkę się tak mocujemy intelektualnie, jak to zrobić, ale postaramy się troszkę pociągnąć te wyniki.
Sądzę, że oszczędzamy się wzajemnie, nie, nie chcemy sobie zrobić jakiejś takiej przykrości z tego powodu, że okej, no żeśmy testowali zawieszenie dwa dni przed, przed wyjazdem i żeśmy wydachowali, nic się nie stało. No ale no nie chcemy tu wydachować, tak, no bo to, to wiadomo, że jakieś tam... Ja mam obawy teraz po wydachowaniu, cały czas w zakrętach myślę, czy już, czy jeszcze, czy jeszcze cień, czy jeszcze, czy już odpuszczać i muszę się przestawić trochę psychicznie.
Nawigacja jest rzeczywiście trudna, jest wiele kruczków, drobnych dróg, które, które trzeba odnaleźć. No i nie można czasami jechać zbyt szybko, żeby, żeby nie przestrzelić niektórych, niektórych kwestii. Także musieliśmy dostosować tempo do, do tych takich niuansów nawigacyjnych. Natomiast dzień oceniam na dobry. Oprócz jednego miejsca, w którym popełniliśmy błąd w oznaczeniu miejsca, w którym należało wbić, wbić azymut i tam straciliśmy poważne, poważne minuty, w sensie prawie pół godziny niestety na, na, na powtórce tego azymutu trzykrotnej. No i to, to oczywiście był taki ewidentny nasz błąd. Natomiast poza tym no, nie zdarzyły nam się jakieś takie mankamenty, które, które bardzo znacząco wpłynęły na wynik.
Mieliśmy sto sześćdziesiąt pięć kilometrów trasy. Trasa była naprawdę bardzo trudna. Chyba było ze dwadzieścia przepraw przez wodę, ciężkie, trudne błoto, głębokie. Na jednej z przepraw zabrakło nam liny w wyciągarce, żeby się wyciągnąć na drugą stronę. Spędziliśmy tam czterdzieści pięć minut, żeby się wydostać. Na innej ukręcił się przegub z przodu, zaparliśmy się za drzewo. To trochę uniemożliwiło nam szybką jazdę dalej po trasie. No mimo wszystko zajęliśmy koło dwudziestego któregoś miejsca, pomimo tych strat.
Dzień naprawdę wyczerpujący, bo yy, wynikało z roadbooka, że mamy sto sześćdziesiąt kilometrów O S-owych do przejechania i pewnie zrobiliśmy koło dwustu, biorąc pod uwagę yy, pomyłki po trasie, jakie tam nas, nas spotkały. No dzień ciekawy, przyniósł yy, duże żniwo w sensie awaryjnym, bo, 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 bo czołówka naszych zawodników, czyli Robert, Paweł, mieli dosyć poważne awarie, czyli tam Robert urwał most, Paweł najpierw kłopoty z mostem, później silnik. Także duże przetasowania w sensie, w sensie stawki. No my też nie, nie, bez, nie bez kłopotów, bo mieli pasek, alternator, ładowanie, później drążek kierowniczy z przodu, wahacz zgięty, także Było ciężko, było dużo dziur i jechaliśmy dosyć szybko i to też miało, skutkowało właśnie tym, że można było ten samochód rozbić. No ale dojechaliśmy do mety z przyzwoitym czasem, także fajny dzień, fajne próby. Te, te doświadczenie przeprawowe, które mamy z, z rajdów naszych przeprawowych, też się przydało na, na, na dwóch błotach, w których trzeba się było dosyć mądrze przeciągnąć, żeby to poszło szybko.